No jak to inaczej by było?
No czak, dawaj, próbuj.
Ja zagryzę
Próba. Dobre. Ale co byś jadł?
żabkę, a to będę musiał popić, zagryźć.
Żabę? Lubisz żabki? Ale lubisz żabki. A, oczywiście.
O. <laughs>
Jest żabka, ale łódko to jakieś chude.
Ale w strój? Jest żabka, jest ładna. Dobra, dobra żabka. Ale weź powiedz teraz, jaki smak miała ta żabka?
A, smaczna była.
Smaczna była? A jak smakowała?
Taka słodka, coś
Ale coś słodka?
tam troszeczkę w gardle coś mi.
Nie, nie kumka ci? Kumka.
Ała.
<laughs> Kumka ci tam?
Nie, ale tam coś mi łapkę chyba stanęła.
<laughs> To weź popij, weź popij.
<coughs> O, zagryzę.
Poszła, popadła. Ale ty, no weź jaki powiedz, jaki to ma smak. Coś, jak kurczaka coś przypomina, czy jak?
Łódko? Żabie tak?
Nie, no jaki to smak przypomina?
Zwiewa, całą żabę, a ty mówisz, że...
Jak kurczaka bym jadł.
Kurczaka?
No.
To smaczne.
Bo ja kiełbasy nie jadam.
<laughs>
Kiełbasa to jest padlina. A to wszystko stworzenie Boże jest. Jeszcze jakoś się fajnie tego tam.
A co lubisz jeszcze zjeść?
Słucham?
Co lubisz jeszcze zjeść? Oprócz żaby.
Żmiję.
Żmiję też?
Trawę mieloną, jakby przez mikser bym tego przemielił.
A jakbym ci przyniósł kawałek tej trawy, to byś zjadł?
Pewnie.
Tak?
Ale musi być przez mikser.
Zmielona. A takiej surowej byś nie zjadł?
Co ty dzieje, bo to króliki.
Ja bym zjadł.
<laughs> Króliki, nie?
Co jeszcze?
No nie wiem, a...
Szczurów nie zjem, bo to nie.
Ptaka?
O! Kota jadłem, ale psa bym spróbował jeszcze.
<laughs> Którego? Na tego masz chęć? <laughs>
Nie, tego nie.
Tak, jego zjem.
No pierdolisz go?
Tak jest.
A zobacz, jak fajnie do ciebie się uśmiecha.
Max!
<laughs>
On się boi, ja go też zjem.
Dobry piesek, grzeczny piesek, co by zjadł takiego pieska?
Tak, byłem.
A ropuchę zjesz?
Byłem.